Siemanko wszystkim, Chris z tej strony. Dzisiaj na kanale postaramy się naprawić dla klienta pada DualShock cztery, który niestety na nieszczęście klienta jest zaopatrzony w najdroższą wersję układu Chargera em, dostępną na rynku, czyli sam ten układ kosztuje między sto dziesięć a sto trzydzieści złotych, u MyFriendów za dziewięćdziesiąt. Em, no i wymiana do tego takiego układu, no to to już przewyższa powoli wartość tego pada. Mamy tutaj nową bateryjkę, która została zakupiona. E, no i jak się ten pad zachowuje? Ano tak, że naładowana bateria oczywiście ożywia nam ten pad. Pad działa do momentu, aż się bateria rozładuje i nie, nie jesteśmy w stanie dalej naładować tego e, analoga. Tfu. Nie jesteśmy w stanie dalej naładować e, naszego pada mm, przez ten układ ładowania. Tak więc zasugerowałem klientowi, że możemy zrobić taki dawny hack, używając właśnie takiej oto płytki. Jest to e, ładowarka e, ogniw litowo-jonowych, czyli tak jak tutaj mamy tą baterię lithium ion. I ta ładowarka powinna być zasilona napięciem pomiędzy cztery i pół a pięć i pół wolta. No i obsługuje tutaj prądy rzędu jednego ampera. Czyli uwaga, jeżeli ktoś tutaj podłączy ładowarkę Quick Charge lub Hypercharge, no to prawdopodobnie nam ten moduł spali. E, więc co? Więc musimy sobie tutaj ładnie tutaj podlutować się do naszej płyty głównej, albo też e, em, troszeczkę to tutaj zmodyfikować. No i mamy tak, dwa kabelki, które idą nam do naszej baterii. No i my sobie tutaj podłączymy plusik tu, minus tu, jeżeli chodzi o samo ładowanie baterii, tak. No a tutaj zasilanie tego układu weźmiemy bezpośrednio z naszego em, złącza e, ładowania. Złącze ładowania jest podłączane w tym miejscu, tak. Jest to ta oto tasiemka. No i musimy sobie znaleźć, gdzie tutaj nam to pięć wolt idzie. Jak sobie zlokalizujemy pięć wolt oraz masę. Masę weźmiemy prawdopodobnie z jakiegoś mm, analoga, albo też również z tego miejsca tutaj.
No i zobaczymy, czy nasz, nasze ładowanie baterii powróci. Widzicie tutaj tą diodę, ten biały element. Ona nam świeci na ten plastik i dzięki temu widzimy tutaj z przodu um, informację o kolorze. Um, no i tak, moglibyśmy zrobić to w ten sposób, że um, dorzucając kabelki tutaj z tych diod i ciągnąc te kabelki bezpośrednio do tej diody, moglibyśmy jakoś tam zasum- zasymulować to, że um, ta dioda będzie nam wskazywała e, ładowanie czy też rozładowanie naszej baterii. Co do samego gniazda, ono tutaj zupełnie nie jest potrzebne, więc jeżeli my już sobie to wszystko ładnie pospinamy, no to żeby to miało jak najmniejsze rozmiary, musimy to gniazdo później usunąć. Na razie na potrzeby testów zrobimy sobie taką ładowarkę na tym układzie. No i jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć. W momencie, kiedy to wszystko podłączymy, musimy przetestować, czy nasza płytka z oryginalnego DualShocka nie powoduje efektu rozładowania baterii w ciągu jednego, dwóch, trzech dni. Czyli musimy sobie innymi słowy zobaczyć, jaki jest pobór prądu na wyłączonym padzie. Jeżeli będzie zerowy, to wszystko będzie git. Jeżeli jednak będzie jakiś pobór prądu, no to niestety będziemy musieli zrobić delikatną próbę zwarciową i zobaczyć, co się grzeje. Jeżeli będzie się grzał ten układ chargera, no to musimy tak zmodyfikować płytę główną, żeby odciąć od niego linię obciążającą nam naszą baterię. Do roboty. Ok, tutaj mamy teraz do przelutowania kilka elementów. Czyli tak, bateria plus będzie w tym miejscu. Jednak to sobie wrzucę od góry. No i mamy tutaj sobie nasz, naszą płytkę. Plusik do bat plus, minus do bat minus. No i teraz musimy sobie podłączyć tutaj ładowanie plus i minus, około pięć wolt, czyli to są te, te piny, minus in oraz plus in. Tylko że najpierw musimy znaleźć te piny na naszej płycie głównej.
Tak więc podłączę sobie tutaj nasze gniazdo ładowania. I teraz potrzebuję e, ładowarkę, która nie przekracza prądu jednego ampera. I akurat tutaj taką mam z modemu Huawei. Jest tutaj nasze gniazdo i pytanie, czy gdzieś nam wchodzi to pięć wolt, żebyśmy mogli z tego napięcia skorzystać, tak? Więc wezmę sobie masę jakąkolwiek. No i lecimy. Pierwszy pin. Mamy tutaj te nasze pięć wolt. Drugi pin zero trzy, trzeci pin zero czterdzieści sześć, zero jeden. Dobra, czyli tutaj jest nasze zasilanie pięć wolt, tylko że ten pin idzie gdzieś sobie tam w drugą stronę. Ja potrzebuję znaleźć inne miejsce, w którym to pięć wolt występuje. Jeszcze sobie zobaczę z drugiej strony, jak to wygląda. No, ten pin gdzieś sobie tam idzie na drugą stronę naszej płyty głównej. No i mamy tutaj nasze pięć wolt w tym miejscu, tak? pięć wolt jest w tym miejscu, więc z tego pinu pociągniemy sobie przewód, który będzie nam zasilał naszą płytkę. No i co? No i teraz pozostaje nam wlutować się w naszą płytkę plusem i minusem. Plusik mamy z tej strony. Taka oto konstrukcja. Kilka przewodów, jeden układ, znaczy jedna płytka P C B. No i co? No i podłączamy sobie naszą baterię, ale najpierw sprawdzimy, ile ona ma volt na ten moment. Minus do minusa, plus do plusa. Nasza bateria ma trzy przecinek sześćdziesiąt pięć volta, tak? Aha, nie widzicie tego. Dobra. Sprawdzamy, ile ma nasza bateryjka na naszym złączu. Ajdź. trzy przecinek sześćdziesiąt pięć volta. Oznaczenie baterii pokazuje, że powinna mieć trzy przecinek siedem volta. Tak więc wielki test, czy nasz układ w ogóle działa. Podłączamy sobie naszą bateryjkę.
Podłączamy sobie tutaj nasz pad do ładowarki. Ok, mamy tutaj z jednej strony diodę ładowania sygnalizującą nam, że niby się pad ładuje, ale pamiętajcie, że w tym momencie dioda ładowania, która się tutaj wyświetla, pochodzi z naszego chargera, który jest uszkodzony i nie jest w stanie naładować nam tej baterii. Natomiast tutaj mamy diodę ładowania naszej baterii, tak? Ta czerwona. Sprawdzimy sobie tutaj napięcia, jakie występują na naszej płycie. No i teraz tak, tutaj na tym układzie mamy plus i minus. Jak widzicie, dioda się świeci, więc zasilanie jest, ale dla, tak dla jaj po prostu wezmę i potwierdzę. Mamy tutaj cztery pięćdziesiąt dziewięć wolta, a ta płytka ma zasilanie od czterech i pół wolta minimum. No i teraz co mamy na wyjściu, tak? Pamiętamy, że nasza bateria miała trzy sześćdziesiąt pięć. Ja sobie tutaj chwytam minusik. No ile to tak można nazwać, że sobie chwytam. I plus. Widzę, że tutaj mamy trzy osiemdziesiąt dziewięć wolta. No coś mi te bagiety latają w ręce, więc tak, trzy osiemdziesiąt dziewięć, trzy dziewięćdziesiąt wolta. E, widzę, że układ delikatnie się grzeje, więc jakieś tam ładowanie występuje. On ma około, no powiem wam, czterdzieści stopni. I wiecie co? Wrócę do was z tym tematem za czterdzieści minut i zobaczymy, jakie napięcie będzie na naszej bateryjce, tak? Było trzy sześćdziesiąt pięć. Jeżeli wszystko będzie tutaj grało i buczało, to potem odłączę ładowarkę i zobaczymy, czy jest jakikolwiek pobór prądu z naszej baterii. No i ten pobór prądu musiałby wystąpić w przeciągu kilku godzin, żebyśmy mogli uznać, e, czy ta płytka z logiką pobiera nam prąd z baterii i ją rozładowuje. Co też doprowadziło do skrajnego rozładowania poprzedniej baterii, która na ten moment ma zero volt. Więc dlatego o tym wszystkim mówię, dlatego samo wlutowanie tutaj tego układu ładowania nie jest wystarczające. Słuchajcie, jestem z powrotem. Um, nie chce mi się już dłużej czekać na to niebieskie światełko. Musicie mi uwierzyć, że przed chwilą było, bo po prostu odłączyłem wtyczkę, podłączyłem ją ponownie, no i niebieskie światełko sygnalizujące koniec ładowania zgasło. W momencie, kiedy światełko zgasło, cała ta płytka się ochłodziła, czyli przerwanie ładowania za pomocą tego układu jak najbardziej następuje.
No i nie jest już to takie gorące jak wcześniej. Tak samo tutaj ku mojemu zdziwieniu dioda ładowania tego pada przestała się świecić w momencie, kiedy próg trzy przecinek osiem wolta został przekroczony. Bardzo fajnie, więc klient tak naprawdę będzie miał feedback z tego pada, że rzeczywiście się naładował. Teraz co ja będę chciał osiągnąć tutaj z tym padem, to to, że jak to odłączę, pierwsza rzecz, że nam gaśnie tutaj zasilanie, bardzo fajnie. Druga rzecz, sprawdzimy sobie napięcie na naszej baterii. Mamy tutaj cztery sto dziewięćdziesiąt sześć wolta, już wam, już Wam to pokazuję. Mierzymy sobie nasze przylutowane kabelki. No, cztery, cztery przecinek dwa wolta powiedzmy, tak? cztery dziewiętnaście. No i teraz trzeba by było sprawdzić, jaki jest pobór prądu z naszej baterii. I żeby to zrobić, e, musiałbym się tutaj wlutować amperomierzem, czyli odlutować sobie jedną końcówkę z plusa najlepiej. No mój miernik nie jest jakoś mega super dokładny, no ale podtrzymam to troszkę i zobaczymy. Na chwilę obecną nie widzę żadnego drenażu baterii em, jakiegoś rzędu, powiedzmy em, przynajmniej zero przecinek jeden ampera, tak, czy zero przecinek zero pięć ampera. Nic takiego nie występuje w tym momencie, a pad jest podłączony jak najbardziej, tylko że przez nasz miernik, tak? Żaden prąd nam tutaj nie płynie, a to co tam widzimy, te zero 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 trzynaście, no to dam temu dziesięć minut i będzie zero całkowite. No więc co? Myślę, że naprawa będzie jednak udana. Musimy jeszcze sobie tutaj zdemontować to gniazdo, żeby nam tutaj nie bruździło, bo ono jest zupełnie niepotrzebne na ten moment. No i musimy to jakoś upchnąć w naszej obudowie. I wtedy będzie naprawa, powiedzmy, że zakończona i pad będzie w stu procentach sprawny. Ja sobie to jeszcze sprawdzę, wracam do Was za jakieś pięć dziesięć minut. Okej, minęło dziesięć minut, mój miernik zdążył się wyzerować. Pobiera nam zero przecinek zero dwa miliampera. To nie jest żaden drenaż baterii, także możemy przystąpić do em, finalnego już zlutowania tego naszego tutaj pająka. E, to sobie zaraz odłączymy i do dzieła.
No, powiem Wam, że sporo. Sporo nam tego zabiera. Musimy to gdzieś dać tutaj w tym miejscu. Albo zobaczyć, gdzie my mamy miejsce, żeby to upchnąć. Gdzie jest miejsce, żeby to upchnąć? Patrzę i patrzę i za bardzo tego miejsca nie widzę. Teraz gdybym to tutaj jednak przesunął i dał na sam środek. Powiem Wam, że tutaj też jest miejsce, nie? Tylko nie chcę, żeby nam to tutaj zahaczało o nasz trigger. Ale może być idealnie w tym miejscu. A weźmiemy jakąś taśmę na razie i przylepimy to na taśmie. I zrobimy to tak, żeby to było idealnie na środku. No i tak się nasz pad prezentuje. Tutaj wszystko się nam zgadza fajnie. Tutaj też. Z tej strony również, ale tutaj mamy jednomilimetrową szparę. Tutaj nie ma żadnej śrubki, która by to docisnęła. E, teraz co jest najważniejsze w tym? Czy pad będzie nam prawidłowo działał? Bo na baterii to, że on się włącza, to ja już wiem. To, że on działa, działał wcześniej, to też wiem. Natomiast podłączam sobie ten pad i mamy tutaj ikonkę. Znaczy była na chwilę ikonka ładowania, bo on jest naładowany na ten moment. Pobiera nam zero przecinek dwadzieścia dziewięć ampera, więc coś tam jednak ładuje.
Uruchamiam sobie pad, zobaczymy, czy... Tak, on nam za- zaczął mrygać na chwilę na kablu. Wchodzę sobie na nasz tester i mamy tutaj sto procent baterii, więc bateria się pięknie nam naładowała. Dobra, wygląda na to, że cały pad jest sprawny. Mamy tutaj ikonkę, na niebiesko świeci, po Bluetoothie się łączy. No i tutaj jedyny mankament tego pada to właśnie jest to, że będzie miał tutaj taką oto szczelinę. No i zapytam klienta, um, czy on się na to zgadza, czy nie. No tutaj właśnie podłączyłem sobie pada po Bluetoothie, również się połączył i działa. Przytrzymam sobie przez dziesięć sekund przycisk, powinien się nam pad wyłączyć. Proszę bardzo. To tyle. Przeczyszczę jeszcze, zadzwonię do klienta, czy się na to zgadza, czy nie. Wyślę mu zdjęcie, czy też może ten filmik od razu, żebyście widzieli, o co chodzi. Jest tutaj jednomilimetrowa szpara w tym miejscu. Nie przeszkadza to w graniu ani w trzymaniu, więc to jest taki kompromis pomiędzy ładowarką za dziesięć złotych, a ładowarką za sto dziesięć sto trzydzieści złotych, tak? Plus robocizna, B G A i t p. E, dobra, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że się podobała taka przeróbka pada DualShock cztery. Ciekawe, czy ktoś jeszcze coś takiego robi. Trzymajcie się. Cześć.